Gościniec Radia Września 93,7.
Przy mikrofonie Grzegorz Pabich, zapraszam na gościniec Radia Września. 19 grudnia na terenie Konina doszło do obywatelskiego zatrzymania 31-letniego mieszkańca Pyzdr podejrzanego o pedofilię. Zatrzymania tego dokonali członkowie organizacji charytatywnej Strażnicy Dziecięcych Snów. Jest to grupa zajmująca się wyszukiwaniem i przekazywaniem w ręce policji osób poszukujących kontaktu seksualnego z osobami małoletnimi poniżej 15 roku życia. I naszym dzisiejszym gościem jest członkini tej grupy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek może wyjaśnijmy, dlaczego nie przedstawiam pani z imienia i nazwiska.
Powiem panu tak, ludzie różnie reagują na to, co robimy. No większość popiera naszą działalność, jednak są osoby, które uważają, wręcz nawet sądzą, że my jesteśmy również pedofilami. To jest absurd po prostu, więc no wolę po prostu być anonimowa w takiej sytuacji.
Powróćmy do wydarzeń z 19 grudnia. Proszę powiedzieć, jak doszło do zatrzymania 31-letniego mieszkańca Pyzdr.
Odezwał się na jednym z komunikatorów. On pierwszy się odezwał do dziecka. My nigdy nie odzywamy się pierwsi z tego względu, że prowokacja jest karalna w Polsce. Wielokrotnie był informowany, ile dziecko ma lat. Była to dziewczynka 13-letnia. Nie przeszkadzało mu to absolutnie. No, wypisywał różne treści, tak, o tematyce seksualnej, że będzie uczył, będzie płacił za różne czynności. Już nie będę tutaj wchodzić w szczegóły. No, ale to, co pisał, po prostu było przerażające, nawet dla mnie. Gdzie mam ze 35 lat i po prostu no, dla mnie to był szok, co on wypisywał. Był bardzo cwany i bardzo ostrożny. Nie podał nawet swojego prawdziwego imienia. Dawał dziecku wskazówki różnego rodzaju, na przykład, że ma mieć kurtkę z kapturem, bo jak do hotelu będą wchodzić, ubierze kaptur na głowę i nikt nie będzie widział po prostu, ile dziewczynka ma lat. Także nawet takie rzeczy po prostu nakazywał wręcz dziecku. No i w końcu przyjechał, tak. Dobrze, że trafiło na członka naszej grupy, bo gdyby to było no, realne dziecko, różnie by się to mogło skończyć, tak?
Jak długo trwała ta konwersacja z tym mężczyzną, zanim doszło do zatrzymania?
Wie pan, około tygodnia. Dokładnie panu nie powiem, bo to koleżanka z nim pisała, ale mniej więcej około tygodnia to trwało.
To było dużo rozmów?
No on codziennie pisał. Codziennie pisał i każda rozmowa była właśnie o tematyce seksualnej z jego strony. Dziecko absolutnie nic nie podejmowało takiego tematu. Wszystko wychodziło po prostu z jego inicjatywy.
Każde z takich zatrzymań, jakich dokonujecie, jest transmitowane na żywo na Facebooku. Dlaczego?
Powiem panu tak, z jednej strony jest to kwestia bezpieczeństwa dla nas i dla tego pana, tak, żeby nie było zarzutów w jedną czy w drugą stronę, że ktoś coś zrobił, tak? A Z drugiej strony, no widać wizerunek, tak? No ale oni się zgadzają na to, bo mówimy, że będzie to transmisja live, oni się na to zgadzają, pokazujemy ich twarz i to jest swego rodzaju taka przestroga dla rodziców, żeby wiedzieli po prostu, że jest taka osoba w ich otoczeniu i no muszą te dzieci swoje pilnować, bo w innej sytuacji no po prostu oni się czują bezkarni, bo tak naprawdę nikt nie wie, że oni dopuścili się czegoś takiego, no jedynie policja, prokuratura i my, tak? A jeżeli już jest ten jego wizerunek znany, to to jest dla nich największa kara, że sąsiedzi wiedzą, rodzina się dowiedziała.
Czyli zawsze taka osoba się zgadza na utrwalenie wizerunku, tak?
Znaczy, były sytuacje, że osoby się nie zgadzały, wtedy nie pokazywaliśmy twarzy jak najbardziej, bo <laughs> delikwent ma do tego prawo, tak? No jeden z nich się nie zgodził, no ale jak się okazało, on był już karany z artykułu 200a, miał nawet kuratora w momencie, kiedy się spotkał z następnym dzieckiem, więc no to był już pan wyszkolony, <laughs> że tak powiem, w tym temacie, więc wiedział po prostu, z czym to się je.
Czy takie nagrania są na przykład dowodami później w sądzie?
Jak najbardziej. Każde nagranie zgrywamy, przekazujemy policji, no i potem już jest to dowodem, tak? Bo na tych filmikach oni się przyznają po prostu do wszystkiego, potwierdzają, że pisali, że wysyłali, prawda, tam zdjęcia, czy że na kamerkach robili różne rzeczy, więc jak najbardziej jest to dowód.
Czy wiecie, co się dzieje dalej z zatrzymanymi przez was osobami? Czy zawsze odpowiadają oni karnie?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Zatrzymaliśmy lub dokonaliśmy zawiadomienia na policji. Około kilkudziesięciu było tych panów podejrzanych o pedofilię. Każdy z nich dostał zarzuty, każdy z nich dostał wyrok. Niektórzy byli na sankcji, ponieważ to już nie była pierwsza ich przygoda tego typu. Także wiemy, co się dzieje z każdą jedną osobą. Niejednokrotnie jesteśmy wzywani również na świadków, na rozprawy sądowe. Także wiemy i to nie jest tak, że zostają wypuszczeni na dozór i na tym się kończy. Nie, nie, bo po prostu w trakcie czynności no, policja dochodzi do różnych rzeczy, tak? Okazuje się na przykład, że ci panowie mają treści pornograficzne z dziećmi na różnych nośnikach. No różne, naprawdę różne tragiczne rzeczy wychodzą, tak jak między innymi z Grodziska Wielkopolskiego był pan, jak się okazało, był karany za kazirodztwo już. No różne rzeczy wychodzą, wiemy, co się dzieje z każdym z nich. Trzymamy rękę na pulsie, jeżeli coś jest nie tak, jak najbardziej interweniujemy. Także pilnujemy do samego końca po prostu, co się z tymi panami dzieje.
Tak jak pani wspomniała, często jesteście wzywani jako świadkowie. Czy zdarzało się, że na przykład mieliście jakieś groźby od tych osób?
No też się zdarzało i też między innymi dlatego <laughs> wolimy być anonimowi, tak? Z imienia, z nazwiska nie znają nas, no ale jeżeli widzą mnie czy kogoś innego, prawda, z naszego stowarzyszenia, wiedzą, że myśmy się przyczynili do tego, że jest ta rozprawa, że został oskarżony. No różne, różne rzeczy się słyszy, no ale jakoś dajemy radę, powiem tak.
Od jak dawna zajmujecie się wyszukiwaniem takich osób w internecie No i ile takich osób udało wam się do tej pory zatrzymać?
Około roku zajmujemy się tym, przynajmniej ja z moim mężem około roku. W sierpniu zarejestrowaliśmy nasze stowarzyszenie, a ogólnie Strażnicy Dziecięcych Snów funkcjonują od czerwca. Legalnie od sierpnia. No kilkudziesięciu panów było, ponieważ wcześniej jeszcze mieliśmy inną taką grupę, która działała tutaj na naszym terenie, w naszym rejonie, więc w sumie no kilkudziesięciu panów było. No nie wszystkich niestety udało się ująć, więc robiliśmy zawiadomienia. Dużo tych zawiadomień było, więc no satysfakcja jest, tak, bo na pewno jakieś dzieci są bezpieczne, a ci panowie no dostali kary, niektórzy dopiero będą mieć rozprawy na przykład w przyszłym roku. Też dostaliśmy wezwania właśnie jako świadkowie, także idziemy do przodu i się nie poddajemy i będziemy działać zawsze dla dobra dzieci i nikt nam w tym nie przeszkodzi absolutnie.
Tak jak pani wspomniała, jest to pewnego rodzaju satysfakcja, ale też poświęcenie waszego prywatnego czasu. Proszę powiedzieć, z czego finansujecie te swoje podróże, no bo jednak działacie na dość dużym terenie.
Powiem tak, mamy założoną zrzutkę. No ta zrzutka nie jest pokaźna na chwilę obecną. Na ile możemy, też dokładamy ze swoich pieniążków. Nie mamy na chwilę obecną auta, którym możemy jeździć, więc mamy też zrzutkę założoną na zakup jakiegoś auta i to nie jakiegoś Bóg wie jakiego, po prostu żeby jeździło i żeby nam się nie rozsypało gdzieś tam w trasie. No jeździmy pociągami, autobusami. Są osoby, które te zrzutki nasze wspierają. I za to serdecznie im dziękujemy, bo gdyby nie oni, no sami nie dalibyśmy rady, tak, opłacić tego wszystkiego. Też nam zarzucają, że nie ma tyle zatrzymań, tych live'ów. No szczerze mówiąc, no to są koszty, tak, a z własnych budżetów no też nie jesteśmy w stanie opłacić powiedzmy tych kilku wyjazdów w ciągu miesiąca. Na ile możemy, po prostu jeździmy, dokładamy z naszych pieniążków. No zobaczymy, jak to będzie po nowym roku. My mamy działalność statutową troszkę bardziej rozwiniętą niż wszystkim się wydaje, bo to nie jest tylko ujawnianie tych osób o skłonnościach pedofilskich. I po nowym roku mamy nadzieję, że ruszymy z kilkoma takimi programami edukacyjnymi. Nie chcę zapeszać, zobaczymy jak wyjdzie, więc może będzie po prostu troszkę lepiej z tymi finansami. No zobaczymy.
Na koniec prosiłbym o poradę dla rodziców, w jaki sposób możemy zapobiec, aby dziecko nie pisało z obcymi osobami w internecie.
Najważniejsze to po prostu mieć kontakt z dzieckiem. Nie działać w ten sposób, że oddam dziecku tablet, czy telefon, czy komputer, ma internet i rób sobie co chcesz, a ja mam chwilę spokoju. Absolutnie. Tak nie można. Jak najwięcej rozmów, bo jeżeli jest rozmowa, dziecko ufa rodzicowi i przyjdzie z każdym problemem. Nawet jeżeli taka osoba się odezwie do dziecka, przyjdzie i powie: mamo, pan do mnie pisze, wysyła to i to, pisze to i tamto.
No i sprawdzać, no niestety, no trzeba. No ta kontrola, no brzydko to brzmi, no ale w przypadku dzieci trzeba. Bo dziecko jest nieświadome tego, że to jest złe i brnie w to i nie daj Boże jakieś zdjęcia powiedzmy by wysłało swoje, tak? A potem są szantaże i no różne sytuacje się zdarzają, dzieci różnie na to reagują, zamykają się w sobie, dochodzi nawet do prób samobójczych, także jak najbardziej rozmowa i kontrola, to jest podstawa. I to nie jest tak, że tylko i wyłącznie komunikatory. Nie, są również strony z grami, prawda? Są gry online, tam są też komunikatory, no i oni tam też grasują, no niestety. Wszędzie po prostu, gdzie jest kontakt z dzieckiem, gdzie jest dojście do tych dzieci, oni są.
Czas naszej audycji niestety dobiega końca. Ja dziękuję bardzo za rozmowę, a przypomnę, naszym gościem była członkini organizacji charytatywnej Strażnicy Dziecięcych Snów. Jeszcze raz dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gościniec Radia Września 93,7. 93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.